Czas zatrzymał się w miejscu. Kobieca łaźnia na kopalni Anna nie działa od wielu lat. Jednak to może się zmienić już niebawem.
Miasto, przejmując te obiekty, myślało o tym, żeby te obiekty przywrócić do życia w sposób inny niż górnictwo, bo wiadomo, górnictwo na tej ziemi już nie będzie się rozwijać, ale żeby zostały te akcenty historyczne. I w tym obiekcie, przed którym tutaj stoimy, ma powstać biblioteka jako główny zamysł. Będą tam też biura jednostek urzędu. Natomiast generalna rzecz to jest biblioteka, która ma tam powstać. Myśmy w zeszłym roku opracowali w ogóle koncepcję dla tego obiektu, która była zlecona. Zleciliśmy już projekt, wykonanie projektu i uzyskanie pozwolenia na budowę dla przebudowy tego budynku na te cele, o których mówiłem. Ten projekt ma być gotowy z razem z pozwoleniem do końca czerwca, jeżeli nic się nie zmieni oczywiście. I później zacznie się okres realizacji, ponieważ środki są przydzielane na konkretny horyzont czasowy. Zakończenie tej inwestycji ma być do końca przyszłego roku. W każdym razie powinno być zrealizowane do końca przyszłego roku.
Czasu jest bardzo mało, ale osiem milionów złotych pozyskane z Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych trzeba wykorzystać do końca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Pracy jest wiele, bo koncepcja zakłada nowoczesną modernizację, która dba o szczególny charakter tego miejsca.
Obiekt wpisany do gminnej tylko ewidencji zabytków, on nie jest rejestrowym obiektem. Zewnętrzna tkanka zostanie tak jak jest, co widać na koncepcjach, czyli chcemy odtworzyć te cegły, chcemy odtworzyć te łukowe wejścia, okna, które tu były, część już na dzień dzisiejszy nie istnieje, ale mają być odtworzone. Natomiast w środku maszyna nie jest zabytkową, ale żeby został klimat tego miejsca, ma część tej maszyny jakby pozostać zachowana, żeby ten klimat tego miejsca górniczego został, mimo tego, że w środku będzie biblioteka. Tam będą dwa poziomy. Jeden poziom, który jest sala główna i antresola, jeżeli chodzi o bibliotekę, natomiast dwa poziomy w części biurowej, czyli dolna część, bi-, część biurowa i część biblioteki, bo biblioteka wkracza w tą część dolną, i górna część, która będzie ty-, typowo biurową i techniczną częścią.
Zrewitalizowany zostanie także obszar wokół budynku. W planie jest stworzenie czytelni pod chmurką, zielonych altanek, w których będzie można zagrać w planszówki oraz stref ciszy. Szyb Jan stojący tuż obok budynku zostanie udostępniony zwiedzającym jako wieża widokowa, a cały obszar będzie oddzielony od strefy przemysłowej ścianą pełną roślin.
Ściana wertykalna, czyli ściana zielona, która tam ma powstać, tak jak w Wodzisławiu na dworcu, to ma być płot zielony, o, ten, ta ściana zielona w sensie płotu, żeby zielenią trochę odciąć się od tego, bo zawsze to współistniało i musi współistnieć, bo ta Ta część przemysłowa też jest ważna dla miasta.
W planach oprócz strefy kulturalnej i przemysłowej jest utworzenie jeszcze strefy sportowo-rekreacyjnej.